No to czas go w takim razie... O nie! O Boże, przepraszam, przepraszam, panowie policjanci. To nie ja, to nie ja. Ja nic nie chciałem złego zrobić. <laughs> Jezu, ja się boję. Chodzimy. Nie! O Boże! No come on! Jezu, no naprawdę! Już jakiś czas z lotni nie korzystałem, więc fajnie, że wreszcie mogę znowu to zrobić. Że co? Dobra. Okej. Przesuń się, stary. Ej, on tak będzie tutaj naprawdę stał? No to jest dopiero niecodzienny widok.
No ale póki co ruszajmy dalej. Nadszedł czas ataki pchnięcia. O kurde, to chyba się odnosi do tego gościa, który jest wypięty tyłem. <laughs> I ataki pchnięcia. Wiecie, o co chodzi?
Mamy jednego, mamy też drugiego. Nie trafiłem za pierwszym razem, za drugim też nie. Za trzecim też nie. Poważnie, jeszcze mamy chyba Rysia. Kurde, co tu się wyprawia w tym momencie? Nie mam pojęcia, co to było. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Kurde, jak mnie przestraszyłeś. Co tu się, kurde, dzieje? Jezu! A! Jezu, to się na mnie patrzy. Wow. O, widzicie gościa? Koleś się zbugował, patrzcie na to. Leci sobie do góry. Gin. Najlepsze jest to, że ja nie wiem, czy on zginie w ogóle teraz. No nie, no come on. Dobra, na szczęście udało się. Mamy byka też przed sobą. O nie. Widzę, że miała być ciekawa animacja, a nie do końca to wyszło tak, jak chyba twórcy chcieli. Ale my już mieliśmy okazję być świadkami tych miłosnych uniesień pomiędzy bykiem a krową. Jaki pistolet? Jaki pistolet? Serio? Znaczy, <laughs> chciałem właśnie pistolet, a wyciągnąłem nóż. Chciałem powiedzieć, jaki nóż. No dobra, akurat mięsem to nie chciałem rzucać, spokojnie. A tymczasem zajmijmy się odgonieniem tych krów. O nie, widzieliście, co ona właśnie zrobiła? Nie wierzę, że tutaj w tej grze nawet to widać. Na szczęście na ziemi już tego nie ma. Nie dostaniesz się tu. Ty gnido. O!
You can't turn back now.
To się dopiero nazywają wieści. A Chris to co? Potrafi znikać nagle w ciemnościach? I może jeszcze pogadamy z Elisą? A Chani co robi? Możesz stamtąd zejść, koleżanko?
Przepraszam.